Cześć, siemanko, witam Was bardzo serdecznie w filmiku, w którym wylosujemy zwycięzcę konkursu A W P StatTrak Robaczy Bóg. Swoją drogą jestem troszkę zdziwiony takim spadkiem aktywności w stosunku do ostatniego konkursu. Był dużo tańszy skin, a dużo większe zainteresowanie. No, nie wiem, czym to idzie, ale miałem nadzieję, że troszkę więcej osób weźmie udział. Tak czy siak sam przebieg losowania jest taki sam jak zwykle. Jak widzicie, mamy tutaj stertę komentarzy w ilości aż siedemdziesięciu pięciu. Troszkę mało, ostatnio było dwieście trzydzieści chyba prawie, także no znaczny spadek, no ale mniejsza z tym. Mamy komentarze, przechodzimy sobie na random kropka org, losujemy od jeden do siedemdziesięciu pięciu, uwaga, uwaga, pięćdziesiąt pięć. Pod numerem pięćdziesiąt pięć jest Lakub, ja, Lakub, <laughs> Jakub Lauda. Przechodzimy sobie na Facebooka, szukamy sobie takiego oto osobnika. Oj, może się uda. <laughs> No może, może. Także tak, komentarz jest. Like czy like jest. Pewnie będzie, znając życie. Jest w sumie sto czterdzieści trzy lajki. Swoją drogą nie wiem, dlaczego tak dużo osób lajkuje, a jednak nie wszyscy biorą udział. Dobra, like też jest. Udostępnienie. Zobaczymy, czy będzie tutaj, czy nie będzie tutaj, bo to w sumie w zależności od tego, czy macie publiczną tablicę, chyba od tego zależy. Tutaj chyba nie ma. No chyba tutaj nie ma, także sobie wbijemy na twój profil. Masz tutaj tablicę prywatną, więc zapraszamy do znajomych. Najprawdopodobniej jesteś zwycięzcą tego konkursu, jeżeli dwa pozostałe kroki są spełnione, czyli jeżeli trzy tak właściwie. Jeżeli udostępniłeś ten post, jeżeli lajkujesz, lajkujesz fanpage, no i jeżeli oczywiście masz screena z rejestracji. Także jeżeli wszystko poszło tobie dobrze, to gratuluję, a wszystkim innym dziękuję za udział. Już niedługo kolejne konkursy, muszę się troszkę odkuć z kasą, bo jak wiecie, na razie te konkursy finansuję z własnej kieszeni, więc po prostu mogą być czasem przerwy między nimi. A jeżeli Jakub, czyli potencjalny zwycięzca, którego z któregoś z tych kroków nie zrobił, to pojawi się następny filmik z nowym losowaniem i dam też znać na Facebooku, że losowanie będzie ponowione. Tymczasem do zobaczenia i na razie.